Kochani, zamówiłam trzy rzeczy z Zalando Lounge. Chloe, Polo, Ralph Lauren, <laughs> jakoś tak, i Yankee Candle. Słuchajcie, coś jest, czego o mnie nie wiecie, że ja kocham świeczki. Kocham świeczki zapachowe, te sojowe, naturalne najlepiej. Uwielbiam. I uwielbiam zapachy tematyczne, czyli świąteczne. Teraz mam na przykład, yy, o, tą dynię Wam pokazywałam w haulu z T K Maxa. Ona pięknie pachnie takim pumpkin spice, naprawdę mm, piękny zapach. Yy, I zamówiłam na święta coś innego, słuchajcie. Nigdy nie mieliśmy Snowflake Cookie i ona pachnie, ale ona pachnie tak intensywnie i ona pachnie taką słodyczą, naprawdę taką słodyczą, takimi konkretnymi ciasteczkami lukrowanymi, coś takiego. Tak, wydaje mi się, że to jest taki zapach. I wiecie co? Jest dość duża, bardzo fajnie zrobiona, w ogóle jest sześćset dwadzieścia trzy gramy. Nie wiem, na ile godzin ona starcza, ale i wygl-, wygląda pięknie. Muszę tylko przemyśleć, czy ją zostawimy ze względu na intensywność zapachu, bo ona, słuchajcie, stoi zamknięta i ona pachnie. I nie wiem, czy na nasze mieszkanie, dość małe jednak, nie będzie za intensywna. Tym bardziej, że chciałam też kupić taką, wiecie, typową choinkową, taką świecę z takimi przydymionymi troszeczkę zapachami, bo z tym też bardzo mi się kojarzą święta, także pomyślę, ale naprawdę zapach jest obłędny. Jak macie większą przestrzeń, to zdecydowanie polecam. Teraz będzie szaleństwo. Słuchajcie. Terererererere. No piękne. Etui już jest piękne. I e, ja już wiem, co się z nimi stanie. I wiem, już będę, zaspoileruję. Dobra, niech będzie, zaspoileruję. Nie zostaną ze mną. I nie ze względu na cenę, bo bardzo do, w bardzo dobrej cenie je kupiłam, chyba trzysta pięćdziesiąt złotych czy coś takiego. I słuchajcie, zawsze chciałam spojrzeć przez różowe okulary. I oto jestem. <laughs> E, tak, jak widzicie, nie zostaną ze mną, dlatego że one są mi o właśnie tak za duże. Właśnie mi są tak za duże, że mi spadają tu. Poczekajcie. Zobaczcie, jak one są, o widzicie? Nie wiem, czy to, o teraz chyba, o teraz widać, jak one są szerokie i jak bardzo tu cały palec jestem w stanie wsadzić, tak są duże. Ym, Kwestia gustu, czy pasują do mnie, czy nie. Według mnie nie pasują do mnie. O, <laughs> o, wow, właśnie tak, są za duże, że nawet na włosach w żaden sposób się nie trzymają. Ale słuchajcie, sama jakość wykonania, te szkła, to tworzywo, ten plastik tutaj, to złoto zatopione, no te detale, no są przepiękne te okulary i naprawdę miałam nadzieję, że będą mi dobre, bo chciałam sobie kupić, chciałam zaszaleć i chciałam sobie kupić coś takiego właśnie szalonego, co wiecie, ja dodatki bardzo rzadko zmieniam. Jak już wejdę w jakąś biżuterię, to widzicie, noszę na zmianę tą z Pandory, z tą, tym kółeczkiem też od Kubusia, bardziej kolorowym. Kolczyki, w kółko jedno i to samo. I ja naprawdę jestem bardzo stała w uczuciach, dlatego że wolę za te rzeczy zapłacić trochę więcej pieniędzy i mieć je na lata. I właśnie, no ja taka jestem. Mam swoją kolekcję. Może będziecie chcieli z tego film, z kolekcji mojej biżuterii. Kiedyś miałam zapytanie na ten temat, ale w sumie jakoś tak odeszłam od tego. Może bym Wam zrobiła, co polecam. Niektóre rzeczy na przykład można kupić nawet teraz. Także czekam, czekam na wiadomości. I ostatnia rzecz, którą kupi-, kupiłam, zamówiłam, to są takie buty. Buty to nie są śniegowce, to są, wiecie co, dla mnie to są buty na zastępstwo właśnie emu, aksów. Bardzo fajne, bardzo ładnie wyglądają. Tu mają, e, widzicie, taką skórkę ze złotem, rose goldowy znaczek, biała fajna podeszwa, trochę jak w sneakersach. E, w środku jest misiu, taki, takie futerko. Szkoda tylko, że to futerko jest tutaj i na bucie w środku, a nie ma jej na wkładce buta, bo myślałam, że właśnie wsunę, wiecie, stopę w takiego misia i będzie mi tak super cieplutko. Niestety tu tak nie jest. Rozmiar jest ok, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają i też będę czekała na info od Was, co myślicie o nich. One kosztowały chyba trzysta dziewiętnaście złotych, z tego co pamiętam. Jakość wykonania super. I wiecie co, zrobiłam wczoraj taki test i Pawłowi tak pokazałam, bez tych znaczków. I nadal mi się bardzo podobają. Więc jeśli ktoś uważa, że dla mnie znaczki czy firmy są ważne, to w przypadku tych butów akurat zdecydowanie jest w błędzie, bo one mi się po prostu podobają nawet bez. Fajne jest to sznurowanie. To co? Pokazuję Wam, jak wyglądają na mnie. Tak się one właśnie prezentują. Dobra, jestem cała ja. Już Wam pokazuję. I zastanawiam się tylko, Wiecie, no buty zimowe, jeśli nie są takie smukłe, zgrabne, to zawsze będą robiły nam trochę taką dużą sylwetkę. Zastanawiam się tylko, czy te nie za bardzo jednak robią takie wrażenie, ale wyglądają naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie, są wygodne, podobają mi się. No i czekam na info, co wy myślicie. Zostawiać czy odsyłać? Proza życia youtuberki, słuchajcie. I o, idę z takimi siatami. I tak mogłabym wysłać, macie rację. Ale ostatnio, wiecie co, zaginęła mi paczka i musiałam tak kombinować z firmą kurierską i z firmą, z której były te rzeczy, że nie pytajcie nawet. <laughs> Także jak mam możliwość i idę do centrum handlowego, no to przy okazji biorę taki zwrocik ze sobą. Nie mówiąc już o tym, że pieniądze od razu jakby są wysyłane z powrotem na konto, a nie się czeka nie wiadomo ile, aż firma to odbierze i zwróci pieniądze. Ale wiecie co, <laughs> nie wiem czy widzicie, ale jestem tak roztrzęsiona. Podjechałam ten kawałek autem ze względu na to, że siaty są naprawdę bardzo ciężkie. Jeszcze też robiłam zwrot jeden z Zalando Lounge. I wiecie co, uszłam z życiem dosłownie, bo nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się ostatnio dzieje, ale jest takie szaleństwo na drogach, że facet u nas na drodze osiedlowej, czyli w strefie zamieszkania, wycofał i prawie mnie zgarnął po prostu pod koła. Gdyby nie to, że miałam jakiś głos, że muszę się odwrócić w lewo nagle, gdzie to w ogóle nie, nie miało jakiejkolwiek logiki i uciekłam po prostu, to pan, który to widział, mówi, mówi szaleniec, nie? Wycofał po prostu z prędkością, nie powoli, niebezpiecznie, tylko także uważajcie na siebie.
Odebrałam paczkę właśnie od Zalando Lounge i pokazuję Wam dwie rzeczy. Dwie rzeczy Karl Kani, czyli to jest ta podseria Karla Lagerfelda, jeśli dobrze kojarzę. Bluzeczka pięćdziesiąt osiem złotych, a bluza sto trzydzieści dziewięć złotych, którą zaraz Wam pokażę. Ale najpierw bluzeczka, to jest S K. Tu ma taki napis wytłaczany. Bardzo mi się podoba właśnie, że jest czerwony ze złotym. No, ze złotym, nie z żółtym. I, i to jest taki vibe trochę jestem sędzią, <laughs> też tak kojarzycie? Chyba nie więźniem, bardziej sędzią. Bardzo mi się podoba, fajnie, że jest crop top, bo wiecie, ja mam dość długi tułów, fajnie mi tutaj proporcje ona zachowuje. Wiadomo, że do spodni z wyższym stanem lepiej wygląda, ale mi się podoba. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie, zostawiać czy odsyłać.
Teraz druga rzecz, jak widzicie, bluza. No bluza jest super, jest bardzo fajnej jakości i jest misiowa. Tu Wam pokażę, jest misiowa, więc jest milutka. Kubusiowi by się podobała bardzo. Błękit, nie niebieski, nie ten habrowy, taki modrak, tylko właśnie niebieściutki, taki kolor smerfowy. Stwierdziłam, że muszę sprawdzić. Kiedyś właśnie nosiłam dużo błękitu, także jestem ciekawa Waszej opinii, jak wyglądam. Czy nie jestem taka za bardzo mdła, rozmyta, wiecie o co mi chodzi. Kaptur. Zobaczcie, jaki to jest duży kaptur. To jest sztos dla kapturowców i dla osób takich, które jak ja lubią się, wiecie, opatulić i czuć bezpiecznie w ciuchach. <laughs> No to właśnie ta bluza jest taka bezpieczna. Tutaj ma tylko taki mały napis, Kani, jakieś tam napisy i ona jest, one są gumowane. Wydaje mi się, że po praniu nie będą odchodzić, bo to nie jest taki mały, naprostowywany napis, tylko po prostu taki duży, wypukły, więc tak to wygląda. Jestem ciekawa Waszej opinii. Dajcie znać. No, bardzo miło się zaskoczyłam, nie ukrywam. Słuchajcie, jestem, działam, patrzę, a Paweł ma jeden K na YouTubie, jest! Także idę zobaczyć, co on robi. I jeden K, jeden K, masz na YouTubie jeden K!
<laughs> Mam jeden K! Jest! <laughs> Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał i oglądają moje, nasze poszukiwania, ale pyta...
<laughs>
Siedzę i fotografuję właśnie znaleziska. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak to wygląda, to każdy przedmiot w osobnym woreczku z opisaną datą. No i trzeba wypełnić takie metryczki, więc siedzę właśnie sobie, fotografuję i przy okazji robię sesję zdjęciową znajdek, którą wrzucę na swój Instagram i yy, jak to jest? Fanpage na Facebooku.
A dlaczego tak się dzieje, kochanie? Bo co się stało? W sobotę? <laughs> W nocy?
A w sobotę w nocy szykowałem sobie termos z herbatą i niestety termos był tak fajny, że przepuścił wodę i poparzyłem sobie udo i nie mogę jeździć na poszukiwania, więc wrzątek, no więc siedzę w domu i sobie fotografuję znaleziska, przy okazji robię zdjęcie, a właśnie siedzę u syna w pokoju, bo żona <laughs> nagrywa w drugim i obrabiam yy, ten zdjęcia.
Wrzątek, nie? Tak, tak, musieliśmy się podzielić, dwa pokoje są, więc każdy zajął jeden. Teraz ja już skończyłam, więc yy, sprze- nieogolony ani nic.
No jeszcze taki nieogolony. Ja nie, nie wiedziałem, że w domu będę <laughs> siedział, to nic nie szykowałem.
<laughs> Ale super, super fajnie.
Cieszę się naprawdę jeden K i to w niecałe pół roku, chyba pięć, czy pięć miesięcy chyba.
No, super.
Więc y, założenie było do końca roku y, mieć tysiączek, a tutaj Który dzisiaj jest? szesnastego listopada wbiło mi jeden K, więc naprawdę bardzo dziękuję. Będę kręcił jeszcze lepsze filmy.
Gratuluję!
Dziękuję.
Kochani, tym pięknym akcentem, pięknym dla Pawła, ja też jestem super dumna z niego, bardzo, bardzo mało czasu mu to zajęło i tak naprawdę czterdzieści filmów, Boże, jak on to zrobił, nie wiem, zazdrocha mega, ale, ale idziemy do przodu, pniemy się do przodu, super. Także ja się z Wami żegnam, kochani, widzimy się w następnych filmach. Pa!